Pierwszy tak szeroko i głośno omawiany przypadek zabrania ludzi przez kosmitów został zgłoszony przez Barneya i Betty Hill w 1961 roku. Po tym przypadku wiele osób zgłosiło się, by podzielić się swoimi niezwykłymi historiami i powiedzieć głośno, że oni także mają takie doświadczenia. I choć dotąd obawiali się o tym mówić z obawy przed wyśmianiem, teraz postanowili wyznać światu prawdę o istotach pozaziemskich. Na terenie West Yorkshire w Anglii sprawa Zygmunta Adamskiego jest zdecydowanie jedną z najdziwniejszych na tym terenie. Ten człowiek znikł w czerwcu 1980 roku, a jego ciało zostało znalezione 5 dni później, 20 mil od jego domu. Ponieważ odszedł w tajemniczych okolicznościach, istnieje kilka teorii, które czynią jego sprawę jeszcze bardziej tajemniczą, a wręcz niepokojącą. Zgodnie z odnalezionymi na jego ciele śladami przypominającymi działanie silnego źródła ciepła, eksperci uznali, że w Adamskiego uderzył piorun kulisty lub inne niezidentyfikowane zjawisko. Niektórzy z nich dodawali, że za jego końcem mogły stać służby jakiegoś kraju lub istoty pozaziemskie. Nie ma zbyt wielu informacji na temat tego, w jaki sposób służby mogłyby być powiązane ze sprawą. Dlatego ludzie częściej mówią o teorii zabrania przez kosmitów z powodu incydentów takich jak spotkanie z Alanem Godfreyem z UFO i I Likely Moore Alien. Oba przypadki dotyczą istot pozaziemskich i miały miejsce na tym samym terenie. Pierwszy przypadek dotyczył brytyjskiego funkcjonariusza Alana Godfreya, który twierdził, że napotkał UFO w kształcie diamentu podczas patrolowania przedmieść 28 listopada 1980 roku. Godfrey wziął szkicownik i ołówek, aby narysować scenę jako dowód, ale w tym momencie rozbłysło jasne światło i na chwilę go oślepiło. Następną rzeczą, jaką Godfrey zapamiętał, była jazda samochodem wzdłuż Burnley Road i UFO zniknęło. Poza tym zniknął też szkicownik, w którym narysował UFO. Kiedy dotarł na posterunek, spojrzał na zegarek i zdał sobie sprawę, że wyleciało mu z pamięci 15 minut. Później został zachęcony do podjęcia kilku sesji regresji hipnotycznej. Przypomniał sobie, że został zabrany na statek kosmiczny, gdzie spotkał dziwnego człowieka wraz z grupą karłowatych stworzeń z ogromnymi głowami. Najprawdopodobniej były to roboty. Przez wiele lat uznawano, że to tylko głupia historyjka, aż doszło do drugiego przypadku, w którym inny funkcjonariusz 7 lat później, 1 grudnia 1987 roku, Philip Spence zrobił zdjęcie.
Miała być to fotografia tajemniczej istoty. To była bardzo mała istota przypominająca tą z relacji Godfreya. Sami zobaczcie to zdjęcie. Wróćmy jednak do tajemnicy Zygmunta Adamskiego, który stracił życie dokładnie na tym samym terenie, gdzie miały miejsce przytoczone przed chwilą relacje dotyczące kosmitów. Zygmunt Adamski urodził się w Polsce i pracował jako górnik w Lofthouse Colliery, West Riding of Yorkshire w Anglii. Poślubił kobietę o imieniu Lottie w 1951 roku, która później została przykuta do wózka inwalidzkiego z powodu utrzymującego się złego stanu zdrowia. Sam Adamski cierpiał na deformację płuc spowodowaną narażeniem na pył węglowy. Z tego powodu złożył wniosek o wcześniejszą emeryturę, ale jego odwołanie zostało odrzucone. 6 czerwca 1980 roku około 15:30 56-letni Adamski wybrał się na spacer do lokalnego sklepu spożywczego w pobliżu swojego domu. To był ostatni raz, kiedy był widziany, zanim zniknął. Jego żona Lottie początkowo podejrzewała, że ktoś go przetrzymuje. 5 dni później jego ciało znaleziono na składowisku węgla jego ojca w Todmorden, leżące na szczycie 10-metrowej sterty węgla. To było około 20 mil od jego domu. Urzędnik James Turnbull, który badał sprawę Adamskiego, powiedział, że kiedy odkryto jego ciało, miał na sobie garnitur bez koszuli. Turnbull był zbity z tropu, ponieważ Adamski zniknął 5 dni temu, ale miał tylko jednodniowy zarost. Jego twarz miała wykazywać absolutne przerażenie, ale nie było żadnych śladów, które mogłyby wyjaśnić, jak stracił życie. Były pewne ślady jakby po działaniu słońca, ale nie mogły mieć związku z końcem jego życia. Na głowie, szyi i ramionach miał ślady spieczenia, pokryte dziwną maścią. Pytania bez odpowiedzi dotyczące tajemniczego końca życia Adamskiego skłoniły ufologów do przekonania, że istoty pozaziemskie mogły po prostu go omyłkowo zabrać. Dlatego jego ciało znalazło się wiele mil od sklepu, do którego się udawał, zanim zniknął. Wielu osobom jego przypadek skojarzył się właśnie ze zniknięciem policjanta Godfreya, który pod wpływem hipnozy przypomniał sobie, jak został podniesiony na statek przez nieznaną siłę i znalazł się w pokoju o wyglądzie medycznym. Powiedziano mu, żeby się nie obawiał. Stwierdził również, że w pewnym momencie podczas podróży mógł zobaczyć coś, co wyglądało na portal i przez chwilę mógł zobaczyć coś, co rozpoznał jako ziemię w oddali, co doprowadziło go do uświadomienia sobie, że jest w kosmosie. Czy to możliwe, że to samo spotkało Polaka? Zanieczyszczenie Odry. Wypełniła się przepowiednia Baby Wangi. Link do nagrania w opisie.
Zanieczyszczenie Odry. Wypełniła się przepowiednia Baby Wangi. Link do nagrania w opisie.